Które będą dla nas pomocne, aby przyjąć podniesienie różnego rzędu podniesienie. Podniesienie naprawdę różnego rzędu. Bo my tylko tyle jesteśmy wygenerować potem Bożego Królestwa z siebie, ile my go przyjmiemy do siebie. Krótko powiedziawszy, nikogo nie zaprowadzisz dalej, niż sam jesteś obecny. Rozumiesz? Każdego człowieka pociągniesz tylko do stanu własnego pułapu zrozumienia. Tam, gdzie ty jesteś w Bożym Królestwie, tam możesz pociągnąć człowieka, nie dalej. I ja postanowiłem stać się głupcem, stać się absolutnym głupcem, aby Bóg miał możliwość wypełnienia mnie i abym ja później mógł uwalniać tą wodę w innych ludzi. Ja takie podjąłem decyzję. Poświęciłem temu wszystko. Tu jest ze mną dzisiaj moja żona, moja córka i ja poświęciłem je, mojego syna, ja je poświęciłem. Są ludzie, oni są poświęceni. Wiecie, na czym polegało moje poświęcenie? One, mój syn i mój syn, nie są dla mnie tak ważni, jak Jezus Chrystus i rozwój Jego Królestwa. Ja tego nie mówię teoretycznie, tylko to jest praktyczne. Moja żona kiedyś powiedziała taką rzecz. Te małżeństwo tylko dlatego przetrwało, że kocham Jezusa bardziej niż Artura. Jest jeden powód, dla którego nasze małżeństwo funkcjonuje. Wiecie, że Jezus nie był wcale taki rodzinny? Wiecie, jak trudno nam, porządnym ludziom, zburzyć w sobie na przykład warownie rodzinne? Bardzo trudno. Przecież to Bóg nam dał małżonków. Pewnie, że Bóg. To Bóg nam dał dzieci. Pewnie, że Bóg. Teraz mu to oddaj. Bóg ci wszystko daje po to, żebyś mu to oddał na ołtarzu później. Fundament. Bóg ci daje, żebyś mu oddał. To nie znaczy, że to zniknie z twojego życia, ale to znaczy, że musisz się z tym rozstać. Ja dawno się rozwiodłem z moją żoną i z dziećmi. Rozumiecie? Ja dawno jestem po rozwodzie już. Wiecie, o czym ja mówię? Ja jestem dawno po duchowym rozwodzie z moją rodziną. Już dawno się rozwiodłem z moją rodziną. Już dawno się rozwiodłem z moim kościołem, którego jestem pastorem. Już dawno się z nim rozwiodłem. Jak kiedyś powiedziałem Bogu, to twoje dzieci. To twoje dzieci. Rozumiesz? To twoje dzieci. A potem Bóg zaczął się do tego przyznawać. Zaczął się przyznawać do tego. Ja dawno się rozwiodłem z różnymi rzeczami. Z moimi ambicjami się rozwiodłem. Z tym, za kogo chciałbym, żeby mnie ludzie uważali. Rozwiodłem się z tym wszystkim. Dzisiaj jestem gotów robić różne rzeczy, nawet prowokacje, które jedynie powodują to, że więcej psów na nas wieszają.
Dlaczego? Bo ja nie mam twarzy. Bo się rozwiodłem z moją twarzą już. Z moim honorem i z moją godnością. Po prostu. I wiecie co? Był taki gość opisany w Biblii, który tak zrobił. Nazywał się Święty Paweł. Ze wszystkim się rozwiódł. Ze wszystkim się rozwiódł. To jest szok. Nawet z chłopakami ze zboru jerozolimskiego się wziął, porozwodził w pewnym momencie. Z Jakubem i z Piotrem. Jak stanął i powiedział o obłudniku. Mówi do Piotra, mówię, obłudnie postąpiłeś. Obłudnie. Mówi, jak siedzieli poganie, to było wszystko dobrze. Jak przyszli chłopaki od Jakuba, to poszedłeś się obmyć rytualnie. Ty obłudniku. Wiecie co? Bibliści, ludzie naprawdę mądrzy, tak? Którzy zajmują się, nasi bracia w Chrystusie zajmują się genezą Biblii, stawiają pewne hipotezy, że różne wypowiedzi w listach Jana na przykład, tak? Odnoszą się do Pawła. To jest szok. Paweł nie był lubiany. Nawet przez innych wierzących. Rozumiecie? Nie był lubiany. Dlaczego? Paweł miał absolutnie wszystko. Jak czytacie Biblię, to Paweł miał absolutnie wszystko. Miał pozycję, tak? Miał pozycję przed nawróceniem, słuchaj. I tą pozycję mógł absolutnie pociągnąć po nawróceniu, tak? Hebrajczyk z Hebrajczyków, tak? Ha, wiesz, to była postać u stóp Gamaliela wychowany, wszystko wiedzący absolutnie, tak? A on w ogóle wyjechał im z grubej rury wszystkim. Absolutnie wszystkim. Na nikogo nie liczył. Na nikogo nie liczył. Nie miał żadnych sentymentów w stosunku do religii i religijnych ludzi. Więcej, Paweł powiedział, wszystko uznałem za śmiecią. Szok. Paweł się musiał wyprzeć sam siebie. Swojej wiedzy. Swojej interpretacji Tory. Swojego życia on się wyparł. On robił takie numery, że to się w głowie nie mieści. Paweł był największym prowokatorem, jakiego widziałem. On potem posługiwał się tym wszystkim i mówili, że on jest obłudny. On potrafił Tymoteusza obrzezać. Z jednej strony mówił, że zakon jest zły, a tutaj Tymoteusza obrzezał, złożył judajską ofiarę z podstrzyżynami po to, żeby się dostać w enklawę Żydów. Rozumiecie? Żeby tam wleść jak wąż. Mówię, tam wlezę i rozsadzę do środka. Rozwalę to od środka. Ja im pokażę, czym jest królestwo. Paweł szedł w Królestwie Bożym. On niósł królestwo. Wręcz królestwo niosło jego. Był jakby, tak jakby królestwo było ręką, on był w tym ręku i oni to pchali do przodu. To jest jedyny sposób rozwoju. Kochani, w naszym kraju jest 0,1% protestantów, z czego nie wiem, ilu jest nawróconych, naprawdę.
Jest przebudzenie w Kościele katolickim i rodzą się ludzie na nowo. W różnych sytuacjach rodzą się, ja wiem, ale to jest i tak niszowy temat. Posłuchajcie, w Polsce jest blisko 40 milionów ludzi i jest mniej narodzonych na nowo z Bożego Ducha ludzi niż w Arabii Saudyjskiej, gdzie za głoszenie Ewangelii na ulicy zetną ci głowę. A u nas, wiecie jaką największą opresję miałem? Ubliżał mi ktoś 15 minut. Taka opresja. Ale są jasne u nas za ewangelizację. Szok. Ludzie się zastanawiają. Zobacz, człowiek ulega lękowi, czy powiedzieć sąsiadce, że ją Jezus kocha. Rozumiesz? A może się spodziewać, wiesz czego się może spodziewać? Że najwyżej się sąsiadka w głowę popuka. Ale jeżeli ty masz twarz, posiadasz honor, tak? Masz ambicje być dobrym, dobrym, dobrym członkiem spółdzielni lokalnej, tak? Jesteś porządną panią czy porządnym panem, któremu mówią dzień dobry, tak? To wiesz co, to już są cztery elementy, na których wisi diabeł codziennie. Cztery elementy już. A moglibyśmy ich wyliczać więcej. Jeżeli chcesz <laughs> być szanowany na przykład. A dlaczego chcesz być szanowany? Według listu do Galacjan 2:19-20 jest napisane, że jesteś trupem według ciała. Trup leży i śmierdzi. Oto cały honor trupa. Ale zobacz, ile trzeba zacząć się przyglądać, co jest w nas, aby można było powiedzieć Bogu: Panie, ja decyduję się na to, tak? Abyś ze mnie to usunął, tak? I zrobię kroki w tym kierunku, aby być Twoim ramieniem w tym usuwaniu, abym był tak pusty, abyś mógł mi błogosławić. <laughs> Bóg chce nam tak błogosławić, słuchajcie, że ludzie mają się zatrzymywać, łapać się kawałka naszego ubrania i mówić: nie puszczę cię, bo z tobą jest Bóg. Tak Bóg chce nam błogosławić. Bóg tak chce nam błogosławić. Bóg chce, żeby nasz cień uzdrawiał chorych. My się niczym nie różnimy od apostołów. Oni mieli tego samego ducha, co masz ty i ja. Powiem ci więcej. Niczym nie różnisz się od Jezusa, kiedy chodził po ziemi. Jezus miał tylko i wyłącznie Świętego Ducha. Jezus nic więcej nie miał. Jezus był człowiekiem wypełnionym Duchem Świętym. Rozumiesz, o czym mówię? Czyli charyzmatykiem, przeciętnym charyzmatykiem. Dlatego On powiedział, że będziecie czynić rzeczy większe niż ja. Jezus powiedział to bardzo prosto. Jesteście w stanie czynić rzeczy większe niż ja. Dlaczego? Dlatego, że ja czynię te rzeczy tą samą mocą, która będzie w was.
Jezus nigdy nie miał innego źródła mocy. Nigdy. 3,5 roku służby. Zauważ, że Jezus nie rozpoczął swojego działania nigdy wcześniej, dopiero jak został wypełniony Duchem Świętym. Został wypełniony Duchem Świętym i poszedł. Rozumiecie? A wielu z nas zostaje wypełnieni Duchem Świętym i zostają. W ogóle nie biorą pod uwagę tego, że znajduje w nich się ta sama moc, co w Jezusie Chrystusie. Czemu nie biorą pod uwagę? Bo są tak pełni różnych rzeczy. Jeszcze raz mówię, nie będziemy mówić o moralnych grzechach, bo o nich nie ma co gadać. Nie ma co gadać o piciu, ćpaniu, pornografii, cudzołóstwach i tak dalej. To w ogóle wychodzi poza schemat, rozumiecie? To wychodzi poza schemat. Oczywiście, jeżeli to się nam przytrafia, to my się musimy nawrócić z tego. Tak? Ale to nie jest meritum sprawy. To nie jest ta główna rzecz. Korzenie są głębiej. Głębiej. Korzenie są głębiej. Chrześcijanin nie cudzołoży, czy nie siedzi w pornografii, dlatego, że wstaje rano. Wiecie, ja nie znam takiego chrześcijanina, naprawdę człowieka nawróconego, który by wstał rano i by sobie pomyślał, no dzisiaj co mi zależy, strzelę sobie pornosa w internecie. Naprawdę, ja wiem, że tak nie jest. Ja wiem, że ktoś, kto strzela sobie pornosa w internecie, to jest człowiek, który ma różne rzeczy bardzo głęboko w sobie, różnego rodzaju zranienia, różnego rodzaju pozostałości, tak? I on się ich nie pozbył i dlatego on jest stymulowany od wewnątrz, tak? Człowiek ze świata cudzołoży dlatego, że się cieszy. Grzesznik grzeszy i się cieszy, to jest normalne, ale człowiek narodzony z Bożego Ducha wcale się nie cieszy, jak grzeszy. Tylko jest mu potem, kurczę, ciężko. Człowiekowi ze świata nie jest ciężko, tak? A nam jest ciężko. Ale okazuje się, że ciężko nam też nie grzeszyć, ponieważ gdzieś głęboko jeszcze są pewne pokłady różne, które trzeba pozwolić, aby Duch Święty wydobył. I ja bym chciał, żebyśmy spojrzeli w Boże Słowo i wiecie, ja bym chciał, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się trochę na Nehemiasza. Nehemiasz to był taki człowiek, który to była ciekawa postać i Księga Nehemiasza. Zacznijmy od pierwszego wersetu, od pierwszego rozdziału. Parę wersetów zobaczymy i ja bym chciał, żebyśmy odnieśli się do tego. Wiecie, znacie sprawę Nehemiasza. Nehemiasz żył w czasie, kiedy jest niewola babilońska, Jerozolima jest zburzona, tak? I on jest w niewoli u króla babilońskiego. To jest wierzący człowiek. To jest odniesienie wierzącego człowieka. On tam jest, on jest w niewoli. I teraz W pierwszym rozdziale, od pierwszego do trzeciego wersetu. Księga Nehemiasza. Słowa Nehemiasza, syna Hakaliasza, gdy w miesiącu Kislew roku 20 przebywał w twierdzy Susa. Przyszedł jeden z moich braci, Hanani, a z nim niektórzy mężowie z Judy. Zapytałem ich wtedy o ocalałych Żydów, którzy przeżyli niewolę i o Jeruzalemie. A oni rzekli do mnie: ci pozostali, którzy przeżyli niewolę, znajdują się w tamtejszym okręgu w wielkiej biedzie i pohańbieniu. Wszak mur Jerozolimy jest zwalony, a jego bramy spalone ogniem. Oni są tam w wielkiej biedzie i w pohańbieniu. Jak ja się przyglądam na wielu ludzi dzisiaj w Kościele, to widzę, że oni są w wielkiej biedzie i w pohańbieniu, chociaż wszystko wiedzą. Wszystko wiedzą. Znamy Biblię, narodziliśmy się na nowo z Bożego Ducha. W nocy o północy, jak nas ktoś obudzi, zapyta, gdzie pójdziesz, jak umrzesz? Do nieba. Znamy świetnie to wszystko. Jesteśmy wypełnieni Duchem Świętym. Mówimy innymi językami czasami. Czasami jakieś proroctwo uwolnimy. Czasami pójdziemy, komuś powiemy o Jezusie. Modlimy się w miarę jakoś. Chodzimy do kościoła, dajemy parę groszy na ten kościół. Żyjemy tak. Wiecie, co to jest? Pohańbienie i bieda. To jest pohańbienie i bieda. Po prostu. Wesley, który stworzył metodystów, taki człowiek dawno temu, to był facet, który, wiecie, że zbór Wesleya w Londynie nigdy nie przekroczył 20 osób. Największa ilość ludzi tam było 20 osób. On zewangelizował kawał świata, tak? A jego zbór nie przekroczył 20 osób. Ale wiecie, jak oni się modlili, to straż pożarna przyjeżdżała. Bo na tych zborach była łuna, myślę, że się kościół palił po kilkakrotnie. Wiecie, Wesley powiedział kiedyś taką fajną rzecz. Mówi, Bóg potrzebuje jednego człowieka wypełnionego Duchem Świętym i posłusznego Jego Słowu. I ten człowiek będzie mógł zdobyć dla Niego narody. Wiecie, Wesley nie posiadał wiedzy takiej jak ja i ty. On nie wiedział, co to znaczy mówić innymi językami. Oni nie wiedzieli. Kiedy głosili słowo i prości górnicy zaczynali mówić innymi językami, to oni nie wiedzieli, o co chodzi, ale mówili spokojnie, bo nie wiadomo, o co tu dokładnie chodzi, ale to może być od Pana. Jak podczas ich głoszeń ludzie padali pod Bożą mocą na ziemię, leżeli w konwulsjach, to oni mówili, kurczę, nie wiadomo, o co chodzi, ale zobaczymy, kogo będą chwalić, jak wstaną. Oni tak rozpoznawali sprawy. Nie posiadali wielkiej wiedzy.
Rozumiecie? Nie posiadali absolutnie. Ale oni wiedzieli tą prostą prawdę, że jeden człowiek może bardzo dużo, ale co ten człowiek najpierw musi mieć? Musi być wypełniony Duchem Świętym. Czyli musi być pobłogosławiony realnie przez Boga. Realnie pobłogosławiony. Co robi Nehemiasz? Nehemiasz ocenia stan. Pierwszym krokiem, żeby coś się zmieniło w naszym życiu, w życiu naszej rodziny, w życiu naszej wspólnoty, w życiu naszego miasta itd., itd., jest ocenienie własnego stanu. Musisz ocenić własny stan. Szczerze. Oceń własny stan. Ja nie mówię, żebyś oceniał własny stan pod kątem potępiania się. Absolutnie, posłuchaj. Nie ma dla ciebie żadnego potępienia. W ogóle. Jak przychodzi diabeł i mnie potępia, tak? To ja mówię won. Traktuję go jak psa. Diabeł nie ma żadnego prawa powiedzieć do Artura Cerońskiego ani jednego słowa, bo Artur Ceroński jest synem Boga żywego. Jestem narodzony na nowo, wypełniony Duchem Świętym i należę do Boga. I diabeł nie ma żadnego prawa nawet mówić do mnie. Więc kiedy przychodzi potępienie, a wiemy, że Bóg nikogo co nie potępia, bo Bóg nigdy nie potępia. Wszelkie potępienie, które przychodzi do nas, jest od diabła, a nie od Boga, tak? Ale o czym ja mówię? Ja mówię o stanięciu przed Bogiem i ocenie własnego stanu. Jaki jest mój stan? Jakie są moje priorytety? Czego ja pragnę i ile jestem w stanie za to zapłacić? Coś ci powiem. Wiesz, co jest za darmo w Bożym Królestwie? Tylko wejście do nieba. Za darmo, bez niczego, bez żadnego wysiłku wchodzimy do nieba, przyjmując zastępczą ofiarę Jezusa Chrystusa. Amen. Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy. Wierzymy w to, tak? Nasze grzechy zostają nam przebaczone. Wierzymy w Jego zmartwychwstanie, tak? Przez to unikamy śmierci, ogłaszamy, że On jest naszym Panem, oddajemy Mu kierowanie naszego życia, idziemy do nieba, koniec, kropka. Musielibyśmy popełnić grzech śmiertelny, a szczerze powiem, nigdy nie spotkałem człowieka, który popełnił grzech śmiertelny. Bo to trzeba naprawdę być kozakiem, żeby grzech śmiertelny popełnić. Są wyraźnie wytyczne w Biblii. Idziemy do nieba. Jesteśmy ludźmi narodzonymi na nowo. Bóg nas nie potępia. Ale co z tego? To za mało jest dla nas, że my idziemy do nieba. Widzisz, jeżeli tobie wystarczy, że ty idziesz do nieba, tak? To tutaj jest napisane, że ty jesteś biednym, nieszczęśliwym człowiekiem, żyjącym w pohańbieniu. Co z tego, że ty do nieba idziesz? Oni też byli narodem wybranym. Oni byli narodem wybranym. A żyli w pohańbieniu, tak? Mur Jerozolimy był rozwalony. I co z tego, że naród Rany. Idziesz do nieba i nikt cię z tej drogi nie zdejmie. Chyba żebyś sam zrezygnował, żebyś opluł Jezusa oficjalnie, pełen zmysłów, pełen w ogóle poznania, będąc w służbie, będąc w namaszczeniu, powiedział do Jezusa, nie chcę Cię znać, to w ogóle ja wiem, że to jest prawda, co zrobiłeś, ale ja tego nie chcę. Wiemy, że tacy nie jesteśmy. Wiemy, że jesteśmy ludźmi narodzonymi na nowo. Wiemy, że nie ma żadnego potępienia dla nas. Ale co to z tego, że nie ma żadnego potępienia, jak chodzimy i jesteśmy ludźmi nieskutecznymi. I mamy problemy w naszym życiu, z którymi nie możemy się poukładać. I wiążemy koniec z końcem, albo bujamy się z jakimiś chorobami, albo nie jesteśmy w stanie wpływać na lęki, na ludzi. To jest pohańbienie, to jest hańba. I my idziemy do nieba. Wiesz, do nieba się można dostać na wózku inwalidzkim. Można wpełznąć. Na noszach cię mogą wnieść. To nie o to chodzi. Ja myślę, że my po to tutaj zostaliśmy na ziemi, tak? Jakby Bóg chciał, taki miał na przykład plan, żebyśmy tylko do nieba poszli, tak? No byśmy się nawrócili i umarli. No tak, nawrócić się i umrzeć i idziemy do nieba i koniec, kropka. I wiecie, można nic nie robić w Bożym Królestwie i tak się do nieba pójdzie. Można nikogo do Jezusa nie przyprowadzić, też się pójdzie do nieba. Jak się w tym takim jakimś najbardziej prymitywnym, prostym profilu chodzi, tak? Unika się tych grzechów, bo jakoś się tak przepchniesz, wiesz, o co chodzi. Niektóre piosenki, jak czasem są w takich zborach, ja słucham takich piosenek, to ja mówię, nie zaśpiewam jej, bo będę musiał Boga przepraszać za to, że ja ten hymn zaśpiewałem. Są takie hymny, Panie, taką małą chatkę chcę tam u Ciebie mieć przy murze, gdzieś tam Jeruzalemu. Panie, już idę tą doliną cienia śmierci, Ty mnie prowadzisz. No jaką doliną cienia śmierci? To ludzie, wiesz, o co chodzi, to jest jakaś depresja. Ja w ogóle myślę naprawdę, że jakby normalny taki zwykły, średniej jakości psychiatra przebadał chrześcijan, to by naprawdę, to by ludzi pokierował do szpitali. Naprawdę, ja spotykam wspaniałych ludzi, bożych ludzi, którzy oni mają ożywionego ducha, bo uwierzyli w tą prostą prawdę ewangeliczną. Bo wiesz, na tej tak zasadzie, że na mojej drodze nawet głupi nie zbłądzi. Można być naprawdę psychicznie chory i się nawrócić do Boga. Ale ja się pytam, czy Bożą wolą jest to, żebyśmy byli psychicznie chorzy? Czy Bóg chce mieć szpital? Rozumiecie? Ta mentalność doprowadza do tego, że kościoły są szpitalami, reanimujemy ludzi. Już jesteśmy w takim kościele, przychodzi tam dziewczyna, ona z 10 czy z 15 lat z Bogiem jest. Pastor jej się pyta, jak tam kochana, źle pastorze? Ja mówię, jak? Mnie aż włosy rosną na głowie, człowieku, od takich rzeczy.
Źle! Każda niedziela źle! Każda niedziela źle! Ja nie rozumiem takich rzeczy. Ja nie rozumiem, jak może być źle. Jak niby tak miało być źle, tak? To ja bym poszedł i się zaczął modlić. Panie, zabierz mnie stąd. Zabierz mnie z tej ziemi. Po prostu proszę Cię, zabierz mnie. Paweł stanął w pewnym momencie przed takim dylematem. Ja myślę, że Paweł był tak dociśnięty przez różnych dziwnych ludzi. On im mówił takie prawdy, on im pokazywał taką Bożą moc, tak? A oni w ogóle takie głupoty robili. Ja naprawdę rozumiem Pawła, który mówi, w ogóle stoję przed dylematem iść do Pana czy zostać z wami. Mówię, jedno i drugie mnie pociąga, mówi, na rozdrożu takim jestem. Wiecie, o co tu chodziło? Paweł był człowiekiem wiary. Ja wiem, że jego modlitwa wiary spowodowałaby to, że Bóg by go wziął. Ja wiem, że wielu Bożych ludzi, to też kiedyś mi Duch Święty odpowiedział na to pytanie, pytałem, Panie, jak to się dzieje, że na przykład jacyś tam twoi ludzie odchodzą tak wcześnie do Ciebie? Pewni ludzie, no nie wszyscy, bo dużo to odchodzi dlatego, że tam z diabłem weszli w różne tam kontakty. Ale że i Bóg powiedział, bo chcą. Bo chcą, ja to honoruję. Bo chcą, bo się naprawdę można do Boga pomodlić, zabierz już mnie stąd. Tak szczerze, z serca, w pokoju pełnym, wiesz o co chodzi. Tylko to nie jest dobry pomysł. Wiesz czemu? Bo to nie jest Boży plan A dla naszego życia. Boży plan A dla naszego życia jest taki, abyśmy to życie tu na ziemi przeżyli w zwycięstwie, w Jego mocy i przyciągnęli do Jezusa tysiące ludzi. To jest Boży plan A! I On mówi, ja wam po to dałem mojego Ducha Świętego. Duch Święty nie jest dany po to, szarabara, to nie jest po to. Szarabara to jest po to, żeby twój duch rósł, tak? Żebyś szedł i wywalał nogami w ogóle drzwi fortecy zamkniętych diabelskich, żebyś wchodził, wyswobadzał więźniów, po to to jest. A nie po to, ludzie myślą, że są ochrzczeni w Duchu Świętym i żeby językami mówić. Czasem jak ktoś dobrze zagra, wiesz, na uwielbieniu, bo i Bóg mnie pobudził, ale mnie Bóg dziś pobudził, ja mnie codziennie pobudza. A jak on mnie nie pobudza, to ja go pobudzam. Rozumiesz? To ja to robię wtedy. Wstaję rano, halleluja! I wstaję, o, wiesz, i to jest, a nie. Jaka dzisiaj pogoda? Co ci obchodzi pogoda? Kiedyś takiego jednego pastora Boży, do takiego Bożego człowieka przyszedł człowiek inny i mówi, pastorze, mam pytanie. Kiedy będzie koniec świata, pastor może się orientuje? A on mówi, jak się narodziłeś na nowo, to powinien być dla ciebie dawno temu. Nie powinieneś się interesować głupotami. Nie interesuj się głupotami.